Witajcie! Czy w pomieszczeniach dla trenerów w United jest azbest, który powoduje choroby, w których trenerzy mają wizjonerskie decyzje dotyczące składu oraz zmian podczas meczu, których nikt nie rozumie? Bo jeżeli tak, to Erik ten Hag miał podobne objawy tuż przed zwolnieniem. Zapraszam. Manchester United wygrywa 2-1 w deszczowym meczu i zostaje tym samym niepokonany od sezonu 2012-2013 na Old Trafford przez Chelsea. Ale od czego by tu zacząć? Zacznę od omówienia składu, bo jak zobaczyłem ten skład, to myślałem, że Amorim znowu gra na zwolnienie trenera, bo chłopie, wystawiasz Shawa, który dał ciała totalnie w meczu z City. Nie wystawiasz Yoro, który jeżeli nie ma kontuzji, a nie miał kontuzji, no to jest jedną z najważniejszych postaci, jeżeli chodzi o obronę w tym sezonie. Do Yoro jeszcze wrócę trochę później, ale wystawiasz Amada Diallo na pozycji, na której się totalnie nie sprawdził i robisz wszystko, żeby kibice myśleli, że no grasz na swoje zwolnienie. I takie wizjonerskie decyzje tuż przed zwolnieniem popełniał Erik ten Hag, że nikt nie rozumiał totalnie jego decyzji, więc jak zobaczyłem skład, pomyślałem, kurde, no będzie ciężko, będzie w plecy. Tak pokrótce tylko omówię tego gola, no bo Dorgu zasługiwał tak naprawdę na tą asystę. Cały mecz, bardzo dobra gra Dorgu, nie ma się do czego przyczepić, te pojedynki, te dośrodkowania. No i gol Bruno w 200. meczu, setny gol we wszystkich rozgrywkach, ma 115 asyst i goli w samym Premier League. Jeżeli chodzi o drugą bramkę strzeloną, no to tam Mazraoui bardzo dobre dośrodkowanie i to, co zrobił Reece James, no to jest też trybunał, no bo gościu w swoim polu karnym wykopujesz taką świecę do góry, zamiast wykopać gdzieś za bramkę, wykopać gdzieś, no gdziekolwiek indziej, to robisz świecę i stwarzasz sytuację do gola. No i dobrze podbiegł tam Harry, no i też Casemiro bardzo ładnie, no ma chłop łeb do bramek, no ma chłop łeb do bramek, tego mu nie zabierzemy, bo te bramki z łba to potrafi strzelić. Wracając do początku meczu, no to człowiek węgorz, bo tak go wielokrotnie określałem, dla mnie jest to najbardziej elektryczny bramkarz chyba w całej Premier League, bo ten chłop naprawdę już tamten sezon był do wymiany. Jeżeli Chelsea nie chciała zapłacić za Mignon z AC Milanu, za gościa, który tak naprawdę wprowadziłby trochę spokój w bramce, mówiąc, że to jest ostoja i Sanchez będzie ostoją, no to właśnie to była ta ostoja i to nie jest pierwszy raz, kiedy ten chłop niszczy im mecz, kiedy robi jakieś głupie błędy, gdzieś wybija. No i chciałbym tutaj przejść też do Sesko. Bardzo ładnie przedłużył tą piłkę, wywalczył i to jest to, co potrzebowaliśmy, czyli gościa, który w powietrzu bardzo dobrze się zachowa. I to jest to, że jeżeli Bayindir wykopuje, Sesko to ładnie przedłuża. Tam był ewidentny faul. I powiem tak, ustawiło nam mecz to, że Maresca pochopnie podjął decyzję, jeżeli chodzi o zmiany. Bo on ściąga kogo? Ściąga Estevão i Palmera, którzy tak naprawdę przesądziliby ten mecz w dalszej części, bo Maresca jeszcze wtedy nie wiedział, że Casemiro zrobi to, co zrobił. Ale chłop, ja powiem tak, chcesz pokoju, to szykuj się do wojny. Jeżeli chcesz remisu, no to szykuj się na przegraną. On chciał postawić autobus i czekać na kontratak. Miał nadzieję, że gdzieś da radę utrzymać ten wynik i gdzieś może w końcówce zremisować, może jakimś fartem coś się stanie. No niestety tu nie było farta. Niestety oczywiście dla Chelsea. I mówię, jeżeli chcesz remisu, no to szykujesz się na przegraną. I tak było w tym meczu. Jeżeli chodzi o Amada Diallo, no to powiem tak. Był przezroczysty, ta próba tymi nożycami, którą nie wiem, czy to chciał się zrehabilitować za mecz wcześniej, kiedy też takimi nożycami próbował, czy cały tydzień po prostu je ćwiczył. Myślał, dobra, teraz mi się uda, no nie udało się. No był przezroczysty. Ja powiem wam tylko to, bo jest zarzucane mu, że ma brak formy. Nie wiem, czy pamiętacie, była taka sytuacja, w której Casemiro strzelił gola, ale gol został nieuznany, bo ta piłka wyszła za linię i wtedy bardzo dobry rajd Amada Diallo, dośrodkowanie praktycznie no, na centymetry do Casemiro, który miał tylko wykończyć. I powiem tak, to nie jest Amad bez formy, bo Amad bez formy nie zrobiłby czegoś takiego. To jest Amad nie na swojej pozycji. To jest Amad, który potrzebuje po prostu gry na tej prawej stronie, nawet na tym wahadle, ale ja mówię, że wahadło nie jest dla niego. Dla niego jest właśnie ta prawa strona z przodu. No i co? No i jeszcze powiem o Casemiro, bo to co facet zrobił, no chłopie, masz tyle doświadczenia. Nie było tam w ogóle zagrożenia, jeżeli nawet by było zagrożenie, nie robisz takiego faulu, jeżeli wygrywasz mecz, masz przewagę w jednym zawodniku, bo bramkarz odwalił to, co odwalił, no to chłopie nie robisz takiego błędu, tak? I powiem to, na czym bazuje Yoro, na podstawie tego, co zrobił Casemiro, czyli Casemiro bez formy w połowie tamtego sezonu był strasznie spóźniony. Był strasznie spóźniony, bo Casemiro, który nie ma formy, a bazuje właśnie na takich wślizgach, których też bazuje Yoro, gdzie chłop gdzieś za pleców w ogóle wystawia tą, za pleców zawodnika wystawia tą nogę nie wiadomo skąd i wybija tą piłkę. I ja się właśnie boję w tego w Yoro, że jeżeli Yoro będzie bez formy, to będzie właśnie bardzo dużo takich fauli karnych, których ma właśnie spóźniony Casemiro. Dlatego to, co chłopie zrobiłeś, to, no to naprawdę, to pomsta do nieba. No i co? No i może trochę refleksji, ale mówię, no nie powinno się tak wydarzyć, jeżeli wygrywasz i masz przewagę jednego piłkarza, to nie robisz takich błędów. Bruno Fernandes. No jest to kapitan. Powiem tak, kiedy Chelsea już cisnęła, bo wiadomo, ten setny gol to co już mówiłem, ale Chelsea cisnęła, miała taki mały, w tej drugiej połowie ten okres, gdzie oni przeważali gdzieś, nie było jakichś takich klarownych sytuacji, bo tam, to jeszcze wrócę do tego w podsumowaniu, bo chciałbym powiedzieć o Bruno. 82 minuta, nie wiem czy pamiętacie, Manchester trochę taki ściśnięty i nagle chłop robi akcję. Robi piękną akcję, sam tak naprawdę wychodzi, strzela i nawołuje cały stadion do wrzasku wszystkich piłkarzy. W zamian został zmieniony, ale powiem wam, że ja miałem wtedy ciarę i zobaczyłem, jesteś kapitanem. I powiedziałem tak, że szkoda mi, że tak mało osiągnął z tym klubem, bo naprawdę to, jakie serducho on zostawia tutaj, to jest coś niesamowitego i ja wiem, że może czasami trochę przeszkadza, w sensie takim, że no to nie jest jego pozycja, to nie jest tamto, a może by przeszedł do Arabii za te 100 milionów, a może by to, to jest charakter. I na tym charakterze, na tym fundamencie trzeba budować Manchester United. I tak samo w 62 minucie bodajże De Ligt pięknie czyści tą piłkę przy dośrodkowaniu i też wstaje i podjudza, podbudza wszystkich, żeby właśnie walczyli. I o taki charakter mi chodzi. Właśnie w takich sytuacjach pokazuje się ten charakter i Manchester United pokazywał w pewnych częściach, nie mówię, że na całym meczu, ale w pewnych częściach było widać to, że naprawdę oni chcą i naprawdę są zmotywowani do tego, żeby coś osiągnąć. Wiadomo, mecz ustawiony został od samego początku, ale widzę promyczek.
Powiem tak. Sanchez ustawił mecz i to bez wątpienia, bo Maresca, mówię, szykował się na remis, ściągnął Estevão, ściągnął Palmera. Mecz zupełnie inaczej by wyglądał niż wyglądał w tym składzie. Ale Amorim zaczyna trochę irytować. Ja jestem za Amorimem, jestem za tym, żeby został, bo tak jak mówiłem w poprzednich filmach, to nic nie zmieni. Tutaj potrzebny jest charakter i zmiana. Może byłby jakiś lepszy trener, może nie byłoby lepszego trenera, ale ja jestem za tym, żeby on został. Tylko właśnie ma te same objawy, które miał Erik ten Hag, czyli wizjonerski skład, piłkarze nie na swoich pozycjach, piłkarze, którzy źle grają w poprzednim meczu, zostają wystawieni. Jeszcze do czego chciałbym wrócić, to na pewno Casemiro nie powinien się tak zachować jak nastolatek, a jego błąd miał duży wpływ na to, że Sesko znowu nie ma szczęścia, bo to właśnie przez Casemiro został ściągnięty Sesko, który no on nie ma tych, w drugiej połowie może coś by miał więcej, może nie miałby więcej, może mecz wyglądałby inaczej, może by nas gdzieś tam zaskoczył, no ale niestety znowu on nie ma szczęścia, tym razem przez Casemiro. Na pewno zwróciłbym też uwagę na... Chelsea nie była jakaś mocna, tak jak mówię, nie było Palmera, nie było Estevão, ale Chelsea nie była jakaś mocna, tam Pedro próbował coś ściągnąć, ten zespół, gdzieś ten właśnie chłopaczek Andre Santos, na którym Casemiro miał czerwoną kartkę, ale to nie była jakaś taka mocna Chelsea, która nas, myśleliśmy, że nas stłamsi. No i Manchester zostaje niepokonany na Old Trafford od 2012-13 sezonu. I co? Trzeba po prostu gdzieś budować na tym charakterze, który był promykiem w tym meczu. I tyle. Cieszę się, że zostałeś do końca. Jeżeli Ci się podobało, to subskrybuj. Trzymajcie się, na sportowo.